No więc słuchaj, jestem krótko... To światło miga, czy ja mrugam? A, to światło. Ale dlaczego?
To pewnie znowu coś od Czarnieckiej. Problem rozwiązany. Jak to się stało? Ludziska, napiszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione ubrania. Zostawcie lajka, jeśli chcecie, żeby Czarniecka i Złocicka były najlepszymi przyjaciółkami. Nie zapomnijcie o subie. A to co? A, Kasia, nie denerwuje cię to? Denerwuje, ale nie światło, a dźwięki. Jakie dźwięki? Te, które nie pozwalają mi spać. Ha? Oj.
Nie mogę tego wytrzymać! Toaleta nie jest tak daleko, dotrzymasz. Kiedy przegrywamy?
Zawsze i wszędzie?
Jakie są rzeczy, których nie możemy zrobić?
Wszystko i jeszcze więcej?
Podporządkuję sobie to niezdecydowane światło!
Dlaczego nie jest zdecydowane?
Bo nie może się zdecydować, czy chce, żeby był dzień, czy noc!
Dyskoteka! Ros, jesteś pewny, że dasz radę? Może wezwiemy elektryka?
Po co? Zawsze naprawiam rzeczy w domu.
A potem to wyrzucamy.
Nie ma tu nic do roboty.
Zgadzam się, nic do roboty dla krzywych i nieudolnych rąk.
Nie są krzywe! Sprawdziliśmy linijką.
Oczywiście zdaję sobie sprawę, że głupcy mają szczęście, ale nie sądzę, żeby elektryczność o tym słyszała. A! O, jest światło! Za to Rosa nie ma. <laughs> Ros! Ros i jak?
D- dobrze. A, ale mam tylko jedno pytanie. Kim jest Ros?
Naprawdę niczego nie pamiętasz?
Aha.
To może i lepiej.
I co teraz zrobimy?
Wniosek, prąd to nie zabawka. Nie znasz się, nie podchodź.
Chodziło mi o Rosa.
Ma całkowitą utratę pamięci.
To znaczy, że już nigdy nie będzie nas pamiętał?
Nie, to tymczasowe. Pamięć wkrótce zacznie mu wracać. I jak długo będziemy czekać na powrót do jego starej wersji? Ciężko powiedzieć, ale żeby to przyspieszyć, powinniśmy mu opowiadać coś o nim. Więc jest teraz człowiekiem dyktafonem? Co mu powiemy, to zapamięta? Tak, dlatego trzeba bardzo ostrożnie przekazywać informacje, żeby nie zmienić jego tożsamości. Chwila, czyli z Rosa możemy zrobić nie Rosa? Teoretycznie tak. Dziewczyny!
Nie przeżywaj, przyjacielu, ja wszystko ci opowiem. Ty i ja lubimy jeść. To znaczy, ja lubię jeść, a ty lubisz oddawać mi swoje jedzenie. Aha.
Nie aha! Nic się nie stanie, jeśli troszkę zmienię gusta Rosa. Będziemy mieli więcej wspólnych tematów do rozmowy.
Co to jest? Stepowanie na uszach?
To jest muzyka klasyczna. Uwielbiasz ją!
Jesteś pewna?
No... Miałeś też bzika na punkcie czytania.
Czytania czego?
Wszystkiego!
A, oślepłem, oślepłem!
Jak to? Nie przeczytałeś nawet jednej strony!
Moje oczy, nic nie widzę! A.
Ktoś tu ma chyba alergię na dobrą muzykę i naukę. <gasps> Ros! A ty co, bawisz się w chowanego? Czy stałeś się niewidzialny? Ros!
Ty je uważyłaś?
Aha.
Czy one są bezpieczne?
No prawie.
I zawsze pomagam ci, próbując twoich eliksirów?
Oczywiście, jesteś dzielnym i odważnym ochotnikiem.
I nigdy nic złego się nie wydarzyło?
Mi nie.
A mi?
Tego się dowiemy.
Co?
Dobre?
Nie.
To dobrze, nie powinno. Czujesz coś niezwykłego?
Że nie lubię być wolontariuszem.
Wydaje ci się.
A, psiu! Cukierki z nosa też mi się wydają?
Dziwne, to miały przecież być ślimaki. Gotowy?
Tak, tak, prawie.
A ty gdzie?
Ja tylko wyskoczę na chwilę. I nigdy więcej tam nie wrócę! O, o!
Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha.
Raczej wiedźmę.
A, już rozmawiałeś z Czarniecką?
Nie pamiętam jej i nie jestem pewien, czy chcę. A ty to kto?
Twoja siostra.
Jeszcze nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
To zależy.
Ros! W końcu cię znalazłem! A ty... Twój najlepszy przyjaciel! Super!
Ciekawe dla kogo.
Mam ci tyle do opowiedzenia!
Ej, a to co? Ktoś otworzył McDonalda w spiżarni?
O, serio?
Oczywiście, że nie, ale cieszę się, że dałeś się nabrać.
Otwórzcie!
Wyglądasz świetnie. Pamiętasz, co ci mówiłam?
Interesuję się modą, uwielbiam słuchać plotek, kocham komedie romantyczne i robić sobie paznokcie.
W końcu idealny starszy brat.
W przeciwieństwie do twojego stroju.
Co?
To zeszłoroczna kolekcja i w dodatku cię pogrubia.
Gdzie?
Tam, gdzie leży pączek i czekoladka. Hu, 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 hu.
Po prostu po ciemku pomyliłam je z warzywami.
Czytelnicy mojego bloga Plotki o wszystkim uważają inaczej.
A ty co, plotkujesz o mnie?
Oczywiście, jesteś moją siostrą. Fu, komuś przydałby się tu manicure. Nie masz palców, a mini hot dogi. Trzeba je ukryć pod toną brokatu.
Jesteś nie do zniesienia.
Chcesz o tym porozmawiać? Jestem gotów cię wysłuchać. Może nie masz smaku i masz grube palce, ale nadal jesteś moją siostrą. I ja zawsze tak robię?
Tak, i nosisz mój plecak i mnie.
A robię to, ponieważ...
Bo jestem twoją muzą i jesteś we mnie zakochany.
O czym jeszcze powinienem wiedzieć?
Że jest bezczelną kłamczuchą. Julka, co to za niespodzianka? Niemiła niespodzianka. Dlaczego go oszukujesz? A może nie oszukuję? Może naprawdę jest we mnie zakochany? Zaraz zakocha się w tobie encyklopedia. Co? Już łapię. A, mamo! A!
Nie spodziewaliście się mnie, cieniasy?
Ros, co z tobą?
W porządku, maleńka.
Co ty z nim zrobiłeś? Dlaczego zaczął się zachowywać jak miłośnik słoneczników i dresów w jednym? Jak głupek! Odbiło ci?
Co? Przecież było wolne.
Jurek! Ogarnij go natychmiast albo...
Ros, broń swoich! Nie dotykaj mojego braciszka! Wszystkie problemy możesz rozwiązać ze mną!
Jurek!
A jak próbowałyście go przerobić na swoje, to było okej?
Nie, to nie było w porządku. Ale teraz jest gorzej. Powiedziałeś mu, że jest mieszanką barana i pawiana?
Nie, powiedziałem mu prawdę.
Czyli?
Że powinienem docenić siebie takim, jakim jestem. I wtedy dopiero będę miał możliwość na zmianę.
I coś czuję, że nie będą one na naszą korzyść.
Masz bardzo dobre wyczucie.
Wybacz nam. Więc wszystko pamiętasz?
Tak, absolutnie wszystko.
Dzień dobry, dzieci!
A to kto?
Ludziska, napiszcie w komentarzach, co lubicie robić najbardziej. Nie zapomnijcie o lajku. I zostawcie suba, a będziecie mieli podwójne szczęście. Bardziej irytująca niż twoja twarz. <laughs> Problem... <laughs>
Siedź tu, przesunę cię. Okej. I cię pogrubia! O! I co, babeczki? Zaskoczone? Co? Było wolne!
<laughs> Może go nie oszukuję. Może on to... <laughs> Pomocy, mamo! A! <laughs>